Zabieram swoją połowę z konta. Swoją część już oddałeś swojej matce, oznajmiłam mężowi. Ale mama potrzebuje jeszcze 250 tysięcy. Już jedzie taksówką. Oburzył się on. Zamilkłam, a gdy teściowa wtargnęła do mieszkania, zamarłam na widok tego, co zobaczyłam. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania historii. Marina Kowalska od dłuższego czasu miała wrażenie, że coś nie gra. Nie chodziło o jedną kłótnię, ani o żadne dramatyczne wydarzenie. To było coś znacznie trudniejszego do uchwycenia. Powolne wypalanie się codzienności, znużenie powtarzalnością gestów, które kiedyś były niewinne, a teraz przypominały ciosy wymierzone prosto w ciszę między nimi. Dmitry Kowalczyk siedział przy kuchennym stole, pochylony nad telefonem. Palec ślizgał się po ekranie w rytmie, który brzmiał jak obojętność. Nie patrząc na żonę, powiedział: Moja matka potrzebuje pieniędzy. Słowa padły, jakby były częścią planu dnia. Bez emocji. Jak komunikat o zakupach. Marina uniosła wzrok powoli, jakby jej ciało musiało się upewnić, że naprawdę to usłyszała. Znowu? Zapytała cicho, ale tonem, który nie oczekiwał odpowiedzi. Nic wielkiego. Tymczasowe. Odparł, nadal nie odrywając wzroku od ekranu. Ona znała ten ton. Nie było w nim prośby. Tylko stwierdzenie. Tak jakby decyzja już dawno zapadła, a jej rola sprowadzała się jedynie do wykonania przelewu. Dmitry, powiedziała spokojnie, zarabiasz więcej ode mnie. Dlaczego to zawsze wychodzi z mojego konta? Bo teraz nie mogę użyć swojego. Przecież ci tłumaczyłem, mruknął. Kiwnęła głową, choć w środku coś się w niej zamknęło. Tłumaczenia były zbyt częste, a przejrzystości coraz mniej. Mieszkała w mieszkaniu, które kupiła przed ślubem. A jednak miała wrażenie, że nie ma już nad nim żadnej kontroli. Ani nad przestrzenią, ani nad finansami, ani nad sobą. Weszła na aplikację bankową. Palce poruszały się automatycznie. Kwota, numer konta, zatwierdzenie. Nie czuła złości. To byłoby łatwiejsze. Zamiast tego przyszło coś gorszego. Rezygnacja. Już przelałam, powiedziała bez emocji. Dmitry jedynie skinął głową. Ani słowa wdzięczności. Nawet spojrzenia. Tego wieczoru długo nie mogła zasnąć. Leżała w łóżku, wpatrując się w sufit, który wydawał się bardziej obcy niż kiedykolwiek wcześniej. Zastanawiała się, kiedy dokładnie ich rozmowy przestały być rozmowami. Kiedy stały się wymianą informacji, decyzji i oczekiwań, z których żadna nie należała do niej. Rano obudziła się wcześniej. Dmitry jeszcze spał, a jego oddech był równy, spokojny.
Patrzyła na jego twarz i próbowała sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz czuła do niego coś więcej niż obowiązek. Czy jeszcze potrafił ją zaskoczyć? Przy śniadaniu napięcie nadal unosiło się w powietrzu, choć żadne z nich o tym nie wspomniało. Marina nalała kawy do dwóch kubków i usiadła naprzeciwko. Dmitry, zaczęła, musimy porozmawiać. Spojrzał na nią niechętnie. Teraz? Tak. Westchnął i odstawił kubek. O czym? O tym, że czuję się, jakbyśmy żyli osobno, choć mieszkamy razem. Przesadzasz, rzucił. Każda para ma gorsze momenty. To nie moment, to stan, odpowiedziała, a jej głos był spokojny, ale twardy. Ty podejmujesz decyzję, ja płacę, ty milczysz. Ja próbuję zrozumieć. Mówisz, jakbyś była ofiarą. Może się nią stałam, tylko nie zauważyłam kiedy. Zapadła cisza. Dmitry odwrócił wzrok. To naprawdę o te pieniądze? Spytał. Nie. To o wszystko inne, co razem z nimi odchodzi. W jego oczach pojawiło się coś, co mogło być zaskoczeniem. Może po raz pierwszy usłyszał, że coś się psuje. Albo nie chciał wcześniej tego słyszeć. Nie kontynuowali rozmowy. Każde z nich wróciło do swoich spraw. Marina poszła do pracy, ale przez cały dzień miała w głowie jedno zdanie, które nie dawało jej spokoju. To już nie chodzi o pieniądze. Wieczorem znów był zamknięty w telefonie, przeglądając coś, co wydawało się ważniejsze niż ona. Pamiętasz, co mi kiedyś powiedziałeś? Rzuciła nagle. Co? Że jestem jedyną osobą, której ufasz naprawdę. Uniósł głowę i spojrzał na nią jak na cień wspomnienia. Tak powiedziałem? Tak. Tylko zastanawiam się, co z tą ufnością zrobiłeś. Nie odpowiedział. A ona wiedziała, że nie musi słyszeć już nic więcej. W tej ciszy było wszystko, co potrzebowała zrozumieć. Noc przyszła szybko. Marina siedziała przy biurku, patrząc na stare zdjęcia w komputerze. Ich twarze sprzed lat. Śmiech, którego już nie było. Dotyk, który zniknął między przelewami i niedopowiedzeniami. Jej telefon zawibrował. Wiadomość od siostry. Krótka. Zadzwoń do mnie, jak będziesz mogła. To ważne. Marina poczuła, jak serce lekko jej przyspiesza. Ujęła telefon w dłonie, ale przez chwilę tylko na niego patrzyła. W końcu wstała i wyszła z pokoju. Z kuchni słychać było głos Dmitriego rozmawiającego z kimś przez telefon. Głos był niższy, bardziej intymny niż zazwyczaj. Marina przystanęła przy drzwiach, wsłuchując się.
Wiem, że mówiłem, że to potrwa krócej, szeptał Dmitry. Ale ona nic nie podejrzewa. Wszystko idzie zgodnie z planem. Marina poczuła, jak kolana uginają się pod nią lekko. Cofnęła się bezszelestnie i wróciła do sypialni. Wzięła głęboki oddech. Jej palce znów odnalazły telefon. Tym razem nie patrzyła długo. Po prostu wybrała numer i przyłożyła aparat do ucha. Daria? Jestem. Co się dzieje? Po drugiej stronie siostra zawahała się przez sekundę. Musisz wiedzieć coś o Dmitrym, ale nie przez telefon. Przyjedź jutro, proszę. Marina skinęła głową, choć siostra nie mogła tego zobaczyć. Będę. Rozłączyła się i po raz pierwszy od wielu dni poczuła coś innego niż pustkę. To było przeczucie. I ono miało właśnie zacząć prowadzić ją ku czemuś znacznie większemu. Marina nie spała tej nocy. Wpatrywała się w ciemność, a słowa siostry dźwięczały jej w głowie niczym ostrzeżenie. Co Daria mogła wiedzieć o Dmitrym, czego ona jeszcze nie zauważyła? A może nie chciała tego widzieć? Nazajutrz wzięła wolne z pracy, mówiąc Dmitremu, że musi załatwić sprawy rodzinne. On nie pytał, nie okazał żadnego zainteresowania. Kiwnął głową, jakby każde jej zniknięcie z domu było dla niego wygodne. Kiedy wychodziła, nawet nie spojrzał w jej stronę. Nie pożegnał się. Jakby znów stali po dwóch stronach granicy, której nikt nigdy nie wyznaczył słowami, ale oboje wiedzieli, że istnieje. Daria czekała już przy kuchennym stole. Oczy miała podkrążone, a twarz spiętą. Nie była osobą, która lubiła dramatyzować. Więc jeśli teraz wyglądała, jakby niosła ciężar, to znaczyło, że naprawdę coś się działo. Mówiłaś, że to pilne, zaczęła Marina, siadając naprzeciwko. Co wiesz? Daria milczała przez chwilę, a potem wyjęła z torebki kilka wydruków. Marina zamarła, widząc znajome nazwisko. Elżbieta Kowalczyk. Zatrudniłam prawnika, powiedziała cicho Daria. Zleciłam mu sprawdzenie, czy ta kobieta naprawdę potrzebuje tylu pieniędzy. Bo coś mi nie pasowało. Ciągle pożyczacie, ciągle jesteś wyczerpana, a ona zachowuje się, jakby była królową. No i okazało się, że Elżbieta nie ma żadnych kosztów leczenia. Ani stomatologicznych, ani innych. To kłamstwo. Marina wzięła wydruki. Były tam wyciągi z kont, zdjęcia, dokumenty i coś jeszcze. Zdjęcie Elżbiety wychodzącej ze znanego butiku, z torbami zakupowymi w rękach i uśmiechem na twarzy. Obok niej stała kobieta, którą Marina znała z jednego z rodzinnych obiadów. Znajoma Elżbiety, zawsze pachnąca najdroższymi perfumami.
To było 2 dni po tym, jak dałaś jej 30 tysięcy, powiedziała Daria. Miała robić pilne leczenie zębów, a tymczasem... Marina nie odpowiedziała. Poczuła, jakby wszystko w niej powoli się wyciszało. Nie było furii, nie było nawet bólu. Było coś bardziej złowieszczego. Jasność. Kiedy wróciła do domu, Elżbieta już tam była. Siedziała na kanapie, jakby była u siebie, przeglądając gazetę i komentując coś pod nosem. Dmitry stał obok, nalewając wody do szklanki. Och, Marina, rzuciła Elżbieta z wyćwiczonym uśmiechem. W końcu jesteś. Chciałam z tobą porozmawiać. Marina nie zdjęła nawet płaszcza. Spojrzała na nią uważnie, bez emocji. 30 tysięcy, powiedziała spokojnie. Miały być na leczenie. Tymczasem 2 dni później widziałam panią przed sklepem Luksus. Z torbami i znajomą. Elżbieta się uśmiechnęła szerzej, jakby właśnie usłyszała coś zabawnego. Ach, te domysły. Kobiety lubią robić dramaty z niczego. To były moje oszczędności z 2 lat. Marina nie podniosła głosu. Wszystko, co miałam. Dmitry wreszcie się odezwał. Marina, nie rób scen. Odwróciła się w jego stronę powoli, jakby każdy jego ruch był nowym rozczarowaniem. Wiesz, że to kłamstwo. I nic z tym nie zrobiłeś. Ona jest moją matką, odpowiedział chłodno. I nie będę jej osądzał za to, jak wydaje pieniądze. Zwłaszcza jeśli robi to z klasą. Z klasą? Marina zaśmiała się cicho, lecz w tym śmiechu nie było radości. Ukradliście mi 24 miesiące życia. A ty nazywasz to i klasą? Elżbieta wstała, poprawiając mankiet płaszcza. Może powinnaś nauczyć się, że w tej rodzinie są priorytety. A ty, moja droga, jesteś tylko dodatkiem do nazwiska. Gdyby nie Dmitry, dalej mieszkałabyś sama w swoim mieszkanku i gotowała makaron z puszki. To moje mieszkanie, przypomniała jej Marina. Kupiłam je na długo przed tym, jak poznałam Dmitriego. Elżbieta skrzywiła się, jakby usłyszała coś nieprzyzwoitego. Formalnie może, ale wszyscy wiemy, kto tu rządzi. Pieniądze przychodzą i odchodzą, ale rodzina... Rodzina to fundament, a ty nie jesteś rdzeniem. Ty jesteś dodatkiem. Milczenie wypełniło pokój. Marina spojrzała na Dmitriego, jakby jeszcze gdzieś głęboko liczyła, że powie coś, cokolwiek, co wybije go z tej chorej lojalności. Ale on milczał. To właśnie w tej chwili Marina zrozumiała coś, czego nie chciała do tej pory dopuścić do świadomości.
Tu nie było żadnego my. Było oni i była ona, samotna, osaczona, wciągnięta w sieć iluzji, którą latami nazywała małżeństwem. Odwróciła się bez słowa i poszła do sypialni. Usiadła na łóżku, wzięła głęboki oddech i wyjęła z szuflady notatnik. Zaczęła zapisywać kwoty. Wszystko, co wydała na prośby Elżbiety. Wszystko, co oddała tymczasowo. I nagle suma stała się zbyt konkretna. Blisko 80 tysięcy. Drzwi lekko się uchyliły. Marina? Dmitry wszedł ostrożnie. Nie przesadzasz? Spojrzała na niego. Długo. W ciszy. Nie przesadzam. Wreszcie przestaję udawać. To moja matka, powtórzył bez przekonania. A ja jestem twoją żoną, powiedziała. Ale to nic nie znaczy, prawda? Dmitry nie odpowiedział. Zrobił krok w tył i zamknął drzwi. Marina została sama. Siedziała nieruchomo, słysząc w głowie nie głosy, lecz myśli. Po raz pierwszy od dawna, bardzo wyraźne. Musiała coś zmienić. I to szybko. Następnego dnia zaczęła szukać czegoś. Prawdy, faktów, czegokolwiek, co pomogłoby jej zrozumieć, jak głęboko sięgnęła ta sieć kłamstw. Przeglądała wiadomości, stare maile, zapisy kont. Wśród wiadomości znalazła jedną, wysłaną z konta Dmitriego do kogoś o inicjałach RM. Temat. Wszystko gotowe. Ona nie wie nic. To wystarczyło. Wyszła z mieszkania bez słowa. Serce waliło jej w piersi, ale ruchy miała spokojne. Wiedziała, że nie może się zatrzymać. Nie teraz. Marina szła przez ulicę szybkim, zdecydowanym krokiem, nie oglądając się za siebie. Wiedziała, że jeśli teraz się zatrzyma, zawaha. Wszystko znowu ją pochłonie. Musiała działać, zanim po raz kolejny da się wciągnąć w iluzję kompromisu. Gdy dotarła do mieszkania, nie zdejmując nawet butów, przeszła prosto do salonu i włączyła laptopa. Przez ostatnie tygodnie zbierała wszystko. Dokumenty, przelewy, daty, wiadomości. Czuła, że zbliża się moment, którego nie będzie można cofnąć. Drzwi wejściowe otworzyły się nagle, jakby ktoś nimi szarpnął bez litości. Elżbieta Kowalczyk weszła pewnym krokiem, nie zapowiadając swojej wizyty. Nie zdjęła płaszcza, nie przywitała się. Po prostu stanęła na środku salonu, jakby to miejsce należało do niej. Potrzebuję 50 tysięcy, rzuciła twardo. Marina spojrzała na nią powoli, nie podnosząc się z krzesła. Teraz? Zapytała bez zaskoczenia. Na co? Elżbieta uniosła brwi, jakby pytanie ją obraziło.
To nie twoja sprawa. W tym samym momencie drzwi zamknęły się za Dmitrym, który właśnie wrócił. Widząc matkę i żonę naprzeciw siebie, próbował od razu rozładować napięcie. Marina, proszę... Proszę o co? Przerwała mu natychmiast. Żebym znów udawała, że wszystko jest w porządku? Dmitry spojrzał na matkę, która nawet nie próbowała ukryć pogardy. Marina sięgnęła po telefon. Otworzyła aplikację bankową. Konto wspólne, które mieli prowadzić razem. Na wspólne cele, marzenia, przyszłość. Saldo 0. Jej serce przyspieszyło, ale twarz pozostała kamienna. Gdzie są pieniądze? Zapytała, wpatrując się w Dmitrego. Zbladł. Usta mu zadrżały. Ja potrzebowałem ich. Dla swojej matki. Dokończyła za niego. Elżbieta skrzyżowała ręce. Zrobił to, co powinien. Zrobił to bez mojej wiedzy, bez mojej zgody, z naszych wspólnych pieniędzy. Głos Mariny nie drżał. Był spokojny, jak ostrze. Oszukał mnie. Przestań dramatyzować, rzuciła Elżbieta. To tylko pieniądze. W tym momencie do salonu weszła Irena Nowak, siostra Elżbiety. Stała w drzwiach, w milczeniu, jakby w końcu nie mogła dłużej tylko słuchać zza ściany. Lena, odezwała się nieśmiało. To dużo pieniędzy. Elżbieta obróciła się natychmiast. Zamknij się, Irena, to nie twoja sprawa. Ale Irena nie cofnęła się. Jej twarz była spięta, zaniepokojona. Widać było, że i ona miała już dość milczenia. Marina wyszła z salonu i wróciła chwilę później z telefonem w ręku. Na ekranie świeciła się otwarta tabela. Daty, kwoty, opisy przelewów. Wszystko udokumentowane. 160 tysięcy złotych, powiedziała powoli. W ciągu 15 miesięcy. Dmitry spuścił wzrok. Marina. Nie. Teraz ja mówię. Odwróciła się z powrotem do telefonu i wykonała kilka ruchów. Przelała swoją część pieniędzy ze wspólnego konta na osobiste. Kwota niewielka, ale symboliczna. To, co zostało, należy do mnie, a twoją część, Dmitry, już oddałeś. W salonie zapanowała cisza. Ale nie była to zwykła cisza. To była granica. Cisza, która nie pytała, nie czekała na odpowiedzi. Była wyrokiem. Elżbieta jeszcze przez chwilę stała prosto, próbując utrzymać swoją pozycję. Ale coś w oczach Mariny sprawiło, że po raz pierwszy od dawna się zawahała.
Zawsze byłaś niewdzięczna, powiedziała z pogardą. Nie wiesz, co znaczy lojalność. Wiem dokładnie, odpowiedziała Marina. I właśnie dlatego nie zamierzam jej więcej marnować. Irena spojrzała na Dmitrego. Dmitry, nie widzisz, co robisz? Ale on milczał. Jakby nagle wszystkie słowa, które tak łatwo wypowiadał wcześniej, zniknęły. Marina odwróciła się i wyszła do przedpokoju. Jej ruchy były spokojne. Sięgnęła po torbę, schowała telefon, dokumenty, klucze. Wszystko, co należało do niej. Dmitry podszedł za nią. Dokąd idziesz? Tam, gdzie nikt nie zabiera mi tego, co moje, odpowiedziała. To znaczy? Spojrzała mu w oczy. To znaczy, że od dzisiaj przestaję być tłem twojej rodziny. Nie czekała na jego reakcję. Otworzyła drzwi, wyszła i zamknęła je za sobą. Drzwi zamknęły się za Mariną z ciężkim, głuchym dźwiękiem. Schodziła po schodach bez pośpiechu, ale w jej sercu panował rytm, którego nigdy wcześniej nie słyszała. Rytm decyzji. Nie impulsywnej, nie zbudowanej na złości, ale wykuwanej przez miesiące cichego gnicia zaufania, przez lata, w których jej własne ja znikało w cieniu cudzych oczekiwań. Dni po tej konfrontacji były inne. Dmitry próbował zachować pozory normalności. Wstawał rano, pił kawę w ciszy, sprawdzał telefon, jakby nic się nie wydarzyło. Ale to nic wisiało w powietrzu jak mur, którego nikt już nie próbował przeskoczyć. Kiedy w końcu zapytał: „Wyrzucasz mnie?” Brzmiało to bardziej jak oskarżenie niż pytanie. Marina spojrzała na niego długo. Bez gniewu, bez litości. Wybieram, żeby nie iść dalej tą drogą. Dmitry nie zareagował od razu. Może myślał, że to kolejna emocjonalna scena, po której przyjdzie wybaczenie. Ale ono nie przyszło. Kilka dni później spakował się w milczeniu. Nie próbował rozmawiać. Nie przeprosił. Nie walczył. Wyszedł z ich życia tak samo, jak przez nie przeszedł. Cicho, wygodnie, bez śladów refleksji. Rozwód przebiegł szybko, zaskakująco spokojnie. Bez długich spotkań, bez kłótni. Marina nie chciała niczego więcej niż spokoju. Nie próbowała odzyskać pieniędzy. Nie walczyła o żadne sprawiedliwości. Jej celem nie było wyrównanie rachunków, ale odzyskanie samej siebie.
Zaczęła od małych rzeczy. Przestawiła meble. Zdjęła ze ścian wszystkie wspólne fotografie. Zmieniła zasłony, dywan, nawet filiżanki w kuchni. Każdy gest był jak cichy manifest. To ja wybieram. Remont był jej rytuałem uzdrowienia. Ściany pomalowała sama. Wyrzuciła stare łóżko. Zostawiła miejsce tylko dla siebie. Żadnych pustych ramek na przyszłość. Żadnych przestrzeni dla kogoś, kto nie miał prawa już wracać. Pewnego dnia, gdy wracała do domu z zakupami, zobaczyła Elżbietę przy windzie. Stała oparta o ścianę, jakby czekała właśnie na nią. Dmitry już mi nie pomaga, powiedziała słabym głosem. Może mogłabyś z nim porozmawiać. Marina spojrzała na nią spokojnie. Ani złość, ani litość nie pojawiły się na jej twarzy. Nie mogę już dźwigać cudzych decyzji, odpowiedziała cicho, ale stanowczo. Elżbieta nic nie powiedziała. Odwróciła wzrok. Jej ramiona opadły. Była nagle mniejsza, jakby wszystkie jej maski spadły, a pod nimi została tylko kobieta, która zbudowała całe swoje życie na manipulacji. I teraz nie miała już kogo kontrolować. W pracy Marina nie szukała niczego. Nie próbowała zagłuszyć samotności nowym związkiem. Chciała tylko robić swoje. Spokojnie, konsekwentnie. Ale Paweł Zieliński pojawił się niepostrzeżenie. Nie był głośny. Nie rywalizował. Nie próbował imponować. Po prostu był. Pewnego popołudnia, kiedy kończyli projekt i siedzieli razem nad raportami, rzucił mimochodem: Moja mama nigdy nie chciała ode mnie pieniędzy. Od zawsze mówiła, że jej niezależność to jej siła. Marina podniosła na niego wzrok. Nie było w nim dumy. Była zwyczajność. Zdrowa relacja bez gier i zależności. Uśmiechnęła się lekko. Nie dlatego, że zakochała się w Pawle, ale dlatego, że ten jeden moment pokazał jej, że istnieją inne światy. Inne relacje. Takie, w których nie trzeba wybierać między sobą a kimś innym. Po powrocie do domu, kiedy przechodziła przez korytarz, zatrzymała się przy jednej z szuflad. Wyjęła z niej starą kopertę. W środku znajdowało się tylko jedno zdjęcie, ślubne. Ona w sukni, Dmitry obok. Obraz uśmiechu, który dziś wydawał się obcy. Usiadła przy stole. Przez chwilę patrzyła na fotografię, jakby próbowała zrozumieć, kim była tamta kobieta. Wreszcie wzięła nożyczki i powoli przecięła zdjęcie na pół. Potem jeszcze raz. I jeszcze. Bez pośpiechu, bez żalu. Nie płakała. Nie miała czego opłakiwać. Nie straciła rodziny. Ona się uwolniła. Uwolniła się od roli, którą ktoś jej przypisał bez pytania. Od obowiązku, który nie był wyborem. Od życia, które przestało być jej. I pierwszy raz od dawna to jej wystarczało.